No tak, to jest najbardziej oddalony punkt, że tak powiem, w moim okręgu wyborczym. Stąd jest kawałek drogi jednak do biura w Zielonej Górze i komunikacja jest też umiarkowanie dobra. W związku z powyższym no, pewnego czasu tutaj czynimy te próby, ale w końcu zdecydowaliśmy, że takim dobrym miejscem będzie właśnie siedziba w PKO. Jest to centrum miasta, jest to dobrze znane miejsce i myślę, że tak wespół w zespół, no bo to jest wspólne biuro, prawda? Wspólne tutaj organizujemy z panem posłem i ze wsparciem pana europosła. Także myślę, że będziemy bliżej ludzi i to będzie z obopólną korzyścią. My będziemy więcej wiedzieli, więcej mogli reagować na problemy ludzkie, a też i damy się może też lepiej ludziom poznać. To myślę, że raz na miesiąc to będzie taki mniej więcej termin, kiedy będę się tutaj pokazywał.
W moim przypadku będzie to nieco rzadziej, raz na 6 tygodni będę starał się regularnie przybywać do Gubina, prowadzić takie rozmowy z mieszkańcami, ale nie tylko, także przedstawicielami podmiotów publicznych, w tym naturalnie z włodarzem miasta Gubin, czyli panem burmistrzem Bartczakiem. Myślę, że to jest bardzo ważne, aby budować sprzężenie zwrotne, takie relacje pomiędzy parlamentarzystami a opinią publiczną, lokalną społecznością, tak abyśmy na bieżąco byli świadomi tego, co dzieje się w Polsce tak zwanej lokalnej, jakie doskwierają problemy, jak postrzegają te zmiany legislacyjne, które w Sejmie i Senacie, czy też w Europarlamencie prowadzimy, tak abyśmy mogli prowadzić swoistego rodzaju konsultacje społeczne tu z mieszkańcami.
Pracownicy naszego biura, biura posła do Parlamentu Europejskiego Artura Zasady, co najmniej myślę, że 2 razy w miesiącu starają się tutaj do Gubina przyjechać, służyć pomocą w dziedzinie zdobywania środków unijnych, bądź też w jakichś innych problemach, które będą mieli, zgłaszali mieszkańcy Gubina i okolic.
Stąd też nieprzypadkowa, nasza obecność tutaj w Gubinie dzisiaj i na pewno do końca tej kadencji.
Jasne, że chcemy pracować na rzecz miasta i ziemi gubińskiej. No też nasza rola często ogranicza się do tego, że wspieramy coś gdzieś, bo to tak jest. No. My decydujemy o ustawach, natomiast nie jesteśmy władzą wykonawczą, ale deklarujemy swoją pomoc. No, myślę, że mogę również w imieniu posła tutaj powiedzieć, że deklarujemy pomoc dla różnych inicjatyw. No, zawsze jest tak, że no, z szeregu takich działań coś wychodzi, a trzeba by jasno powiedzieć, że więcej się nie udaje, no ale będziemy próbowali.
Wspólnie z panem senatorem Iwanem, ale myślę, że także pan poseł do Parlamentu Europejskiego, pan Zasada, duże wsparcie nie tylko władz Gubina, ale także mieszkańców w wyborach, czy do Europarlamentu, do Senatu, czy do Parlamentu. I stąd też chcemy tą wówczas zaczętą, zainaugurowaną pracę, kontakty z lokalną społecznością kontynuować.
I jeżeli będą takie potrzeby, to pracownicy nasi będą nas umawiali z mieszkańcami. Wtedy te spotkania no, mogą być tak poza tym jakimś harmonogramem, który będzie ustanowiony. Myślę, że siedziba jest w dobrym miejscu, w miejscu dostępnym, dobrze znanym, także będziemy oczekiwali na i inicjatywy ze strony mieszkańców, jak i inicjatywy i jakieś problemy samorządowe, czy to tutaj ze strony pana burmistrza, czy ze strony radnych miejskich, radnych powiatowych.